Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pacjent Opel Astra trójka H 1.4. Poczekaj, na razie ściągnijmy to, pokażemy, gdzie tu podłączyć i powiemy, jaki był problem. Tutaj problem był z odpalaniem. Tutaj widzicie, jest instalacja gazowa i tutaj klient, jeżeli auto odpalało, nieraz odpaliło, nieraz odpaliło, zgasło. Tutaj podejrzewamy pompę paliwa w baku i faktycznie tutaj to jest taki zaworek. Tutaj po przekręceniu zapłonu już powinno być ciśnienie i podczas kręcenia, no powinno tutaj, jeżeli naciśniemy ten zaworek tutaj w środku, powinno wystrzelić ciśnienie. Tak można wstępnie sprawdzić, jeżeli nie macie manometru. Tutaj my podłączymy taki manometr. Wkręcimy go teraz. Tutaj zdiagnozowaliśmy, że to pompa, ale pokażę Wam po prostu, o co chodzi z tym manometrem. No i tutaj wkręciliśmy zaworek. Maciek teraz będzie najpierw włączy zapłon sam. Sam zapłon. Na zapłonie nie ma. A zakręć. No i w tym momencie ciśnienie jest 3,5. Czyli teraz jest, auto odpaliło, a od czasu do czasu auto nie odpalało i tego ciśnienia tutaj nie było. Teraz weźmiemy, przejdziemy do tylnie drzwi. Tutaj mamy od góry wziornik. Tu już ktoś chyba coś kombinował, nie? Tutaj coś kombinował, jakieś silikony. Wtyczka już jest popękana. My tutaj mamy nowy zestaw, kompletny. Pokażę Wam. O, cały zestaw pompy z całym modułem, z obudową. I teraz tak, odepniemy te wtyczki, zabezpieczenie i wymienimy pompę. I myślę, że usterka powinna ustać. Tutaj też jak robiliśmy wywiad z właścicielką tego samochodu, ona ma tutaj instalację gazową i jeździła na bardzo niskim poziomie paliwa, przez co taką pompę można uszkodzić, ponieważ ona jest chłodzona paliwem. Więc tutaj jeżeli macie instalacje gazowe, to zawsze w baku warto mieć to pół baku zatankowanego paliwa. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Miniaturkę jakąś z tym zegarem.